W ostatni czwartek miejscy radni głosowali nad absolutorium dla prezydenta Wrocławia. To jedna z ważniejszych sesji Rady Miejskiej w ciągu roku. Głosowanie poprzedził raport o stanie miasta, który prezydent Jacek Sutryk przedstawił rajcom. Podsumował w nim najważniejsze zrealizowane zadania w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mówił między innymi o polityce zrównoważonego transportu, inwestycjach czy edukacji. Mimo pandemii i zmian w reformie podatkowej ubiegły rok był dla Wrocławia bardzo intensywny. Tylko na wydatki związane z poprawą komunikacji Wrocław wydał pięćset czterdzieści cztery miliony złotych. Miasto realizuje też ogromne inwestycje drogowe, buduje dwie nowe trasy tramwajowe, powstaje wyczekiwana Aleja Wielkiej Wyspy, trwają remonty mostów. Więcej informacji oraz pełne wystąpienie prezydenta Wrocławia znajdziecie na stronie internetowej w w w kropka wrocław kropka p l. Strażnice na remontowanym moście pomorskim południowym odzyskują dawny blask. Takiej renowacji nie miały od czasów przedwojennych. Oprócz odnowienia kamiennej bryły budynków trwa remont ich dachów, które pokryje stylizowana dachówka. Na sąsiednim moście północnym zakończył się już montaż części szyn tramwajowych. Wykonawca na zakończenie wszystkich prac na mostach pomorskich ma czas do kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jednak jest szansa, że zdąży zrobić to nieco przed tym terminem. Inwestycja w przebudowę zabytkowych przepraw i zdjęcie szpecącej je przez kilkadziesiąt lat rury kosztuje ponad siedemdziesiąt milionów złotych. Nowy podjazd i toaleta dla osób niepełnosprawnych, pokój logopedy i psychologa. To tylko część nowych udogodnień w przedszkolu numer dziewięćdziesiąt przy Zaporoskiej pięćdziesiąt jeden. Na należącym do przedszkola terenie wokół głównego budynku postawiono stojaki na rowery i kosze do segregacji odpadów. Na zielonym podwórku, gdzie bawią się dzieci, posadzono osiemnaście drzew, wśród nich jarzęby pospolite i lipy drobnolistne. Całość prac o wartości blisko trzech milionów złotych nadzorował Zarząd Inwestycji Miejskich. Koniec przebudowy zaplanowano na czerwiec. Wymiana pieca to skomplikowany i kosztowny proces tylko dla nielicznych? Nic bardziej mylnego. Nie musisz mieć ani odłożonych pieniędzy, ani znać się na pracach budowlanych, aby zmienić swój stary piec na nowe, ekologiczne ogrzewanie. Zobacz w przystępnej formie wideo, jak zrobić to krok po kroku. Zajmie to tylko niecałe dziesięć minut. Film znajdziecie na kanale Wrocław T V na platformie YouTube. Koszykarski Śląsk Wrocław już dzisiaj może wywalczyć Mistrzostwo Polski. Drużyna z Wrocławia dwukrotnie wygrała w Warszawie z Legią i prowadzi w finale koszykarskiej E B L trzy do jednego. Od złotego medalu Śląsk dzieli już tylko jedno zwycięstwo. Decydujący mecz zacznie się w piątek o godzinie dwudziestej czterdzieści w hali Stulecia. Wszyscy, którym nie udało się kupić biletów na to spotkanie, mogą skorzystać z rozstawionej przy hali strefy kibica. Szykuje się wielkie koszykarskie święto we Wrocławiu.
Również w Hali Stulecia w przyszłym tygodniu szykuje się kolejne duże wydarzenie. Już drugiego czerwca można spotkać się tam z Olgą Tokarczuk. Pretekstem do spotkania jest premiera najnowszej książki noblistki Empuzjon. Wydarzenie poprowadzi Ryszard Koziołek. Bezpłatne wejściówki na wydarzenie są dostępne od dwudziestego szóstego maja na portalu ewenea kropka p l. To już wszystko w tym tygodniu. Na kolejne podsumowanie zapraszamy już za tydzień.